Dziś razem z moją drużyną fundacyjną przeprowadzamy Kinder Joy of Moving, alternatywne lekcje W F u. To są zajęcia, które mają za zadanie trochę odczarować nową technologię i połączyć je, ją ze sportem, bo e, dzieciaki oczywiście są otoczone tą technologią, tak jak i my, dorośli, ale my dzięki tym zajęciom chcemy pokazać dzieciakom, że można wykorzystywać nowe technologie i być aktywnym dzieciakiem, być szczęśliwym dzieckiem przede wszystkim i spędzać czas razem ze swoimi przyjaciółmi. Bo nowe technologie miały za zadanie, żeby nas łączyć, ale y, jesteśmy w nieustannym kontakcie, ale jednak osobno, każdy gdzieś tam w swoim domu. A sport ma tę niezwykłą zaletę, że łączy, zwłaszcza dzieciaki. Stąd też pomysł na to, żeby użyć różne symulatory sportowe i urządzenia interaktywne po to, żeby pokazać, że ten sport w wydaniu też takim mierzalnym może być bardzo atrakcyjny dla dzieciaków. Dużą rolę odgrywają nauczyciele. Ja też by, byłam w zespole, który pisał, tworzył nową podstawę programową z W F u i tam właśnie staraliśmy się podnieść rangę przede wszystkim lekcji W F u, ale też podnieść rangę nauczyciela W F u, bo przez ostatnie, przez ostatni czas bardzo mocno stawialiśmy na rozwój intelektualny, ale tak naprawdę nasze dzieci muszą mieć ten rozwój harmonijny, więc oprócz tego oczywiście bardzo ważnego rozwoju intelektualnego musi iść za tym rozwój społeczny i rozwój fizyczny. I to, to są, to są rzeczy, które się uzupełniają, nie możemy o tym zapominać, więc my stawiamy nauczyciela przede wszystkim w roli mentora, który proponuje, ale też dopuszcza nowe sporty i włącza uczniów, którzy przychodzą też ze swoimi sportami, bo badania pokazują, że tak naprawdę dzieci naj, najwięcej uczą się od dzieci, więc e, dla nas bardzo ważne było, żeby pokazywać te sporty rekreacyjne, sporty całego życia, żeby tutaj na lekcji W F u nauczyły się, że sport jest po prostu piękną przygodą i jest nam niezbędny do takiej higieny dnia codziennego.